Siemka, z tej strony Squbany, a w tym odcinku pogadamy sobie o ofertach. Dokładniej o niemieckim Bulldogu i Kruppie 38D. No, czyli w sumie takim całkowicie nowym czołgu w grze, który pierwszy raz się pojawił w sklepie. No i zobaczmy, za ile on się pojawił. 38 zł, no i 49 zł, więc w sumie piątka, która do niczego nam się tak naprawdę nie przyda, oprócz samej zabawy, bo do zabawy się nadaje, jest całkiem fajny, przyjemny. Ale na pewno jeżeli jesteście nastawieni na zarabianie i coś w tym stylu, to odradzam, bo nim nie zarobicie, ani nic z tych rzeczy. Co innego niemiecki Bulldog, tym już zarobicie i to całkiem nieźle. Cena też jest dobra, bo 8000 golda za sam czołg to jest bardzo fajnie. Taki zwłaszcza czołg no, 8 poziomu jeszcze. Ten zestaw za 9,5 tysiąca to w sumie jest nieopłacalny. Lepiej kupić ten za 8000, sobie wyposażenie za kredyty kupić, a bez tego kamuflażu też będziemy żyć. Sobie można zwykły kamuflaż zamontować, więc te duperele są według mnie nieistotne. Ten zestawik jest bardzo fajny za 8000. No i dobra, przejdźmy sobie do samych tych pojazdów. Puszczę jakieś bitewki na nich, bo już sobie pograłem trochę. Zacznijmy od tego Kruppa może. Od tej piąteczki, rzucił na czwórki na Himlu. Całkiem fajna bitewka się da, może trochę przewinę. Okej. Uff, co o nim można powiedzieć? No, wygląda trochę jak Hetzer z wieżą, bo w sumie to jest Hetzer z wieżą. Jednak kadłub jest tu twardszy. Mimo że i kadłub i wieża mają 80 mm, to kadłub jest twardszy, bo kadłub jest skontowany, a wieża niestety jest, no to płyta prosta, więc tam łatwiej się nam wbić. Osobiście wolę, jak jest odwrotnie, wolę, jak czołg ma właśnie twardszą wieżę niż kadłub, bo wieżę, prawda, łatwiej wystawić niż, kurde, kadłub, no. Więc, no, jednak wieżyczka twardsza jest komfortowsza niż taki kadłub, bo w sumie to nam się do niczego nie przydaje. Pena i ogólnie samo działo jest dosyć przyjemne. Strzelamy po tam chyba 150, coś w tym stylu. Ładujemy 7 sekund, to nie jest najgorszy wynik na tym poziomie, nawet bym powiedział, że całkiem niezły. Po tym rebalansie, co był już bardzo dawno temu, to w sumie nie ma tak naprawdę dobrych czołgów na tym poziomie, są wszystkie jednakowo zbalansowane, tak to nazwijmy. No i ten też jest zbalansowany, nie jest ani za dobry, ani za słaby, jest w sam raz. Więc mi się nim bardzo przyjemnie pyka, ale tak jak już wcześniej mówiłem, nie ma żadnych korzyści z tego grania, oprócz właśnie samej frajdy, no jak czasem coś fajnego nam się wydarzy w bitwie na tych low tierach, a tam często się coś wydarza niespodziewanego.
Dobra, teraz tutaj Su przez szczelinę będę strzelał. On też wiedział o tej szczelinie. Próbował we mnie trafić, ale coś mu nie pykło, a ja tu jeszcze raz go walnę. No właśnie, dostał. No i wyparował. Teraz Scavengera trzeba poczęstować pestką. Właśnie strzelił, to postanowiłem wyjechać. I od przodu spokojnie możemy od przodu Scavengera przebić. A jak widzimy, to nie jest jeden z no, takich mniej opancerzonych pojazdów na tym poziomie. Scavenger to potrafi odbić i to dosyć sporo. Jak go macie i graliście przeciwko niemu, to wiecie pewnie. Zostało już tylko trzech przeciwników. Nas też jest w sumie trzech. BDR ma prawie full HP, LCK na dwa strzały, zresztą z tym LCK-iem to będzie tutaj masakra, zobaczycie zaraz. No teraz nie udało mi się oddać strzału, no bo był za daleko, więc... Znaczy już był schowany, więc nawet nie ryzykowałem, tutaj tego BDR-a wybrałem. No i nieszczęśliwie się odbiłem od jego boku, szkoda, że to nie weszło, w sumie powinno wejść według mnie. Ale teraz już mu poprawiam, wchodzi, więc na luzie go kończę. Hetzer się pojawił. Myślałem, że on mnie nie przebije, szczerze mówiąc, ale zapomniałem, że to właśnie wieżyczka wpuszcza wszystko, więc po chwili no, skapnąłem się, <laughs> że to nie ma sensu grać tam na wieżę przy tym wraku LCK i od razu się schowałem za wagonami. Tutaj myślałem, że wiedziałem praktycznie, że ten LCK wyjedzie, ale nie spodziewałem się, że ja się od jego, kurde, bo w sumie, nie wiem, od gąski się odbiłem czy coś. A on mi władował pod takim kątem, więc to mnie naprawdę zaskoczyło, tak na minus mnie to <laughs> zaskoczyło. Ale jednak teraz ten LCK robi poważny błąd, wyjechał w ogóle bez sensu, oddał peskę, której nawet nie trafił, ja go trafiam, później go kończę. No i Hetzerek. Patrzę, 145 HP ma, no to kurde, chyba go powinienem skończyć, nie? No to tak już nawet się nie chowałem za tym wagonem, tylko czekam, aż wejdzie bokiem, wyjechał. Polosowało 140 damage. 5 HP mu zostało i niestety mnie skończył. I w sumie to już koniec, wyjdę z tej bitewki. Bitewka była wygrana, bo ten KW ogarnął. Tam chyba pojechał, skapował bazę czy coś w tym stylu. Ja zrobiłem 2145 damage'a. Dosyć można powiedzieć, że sporo jak na piątkę. Zarobiłem prawie 60 tysięcy, <laughs> głównie dlatego, że tu waliłem AP-kami i chyba nawet HE-kami, nie wiem, coś w tym stylu. Ale no ten czołg jednak nie zarabia tak dobrze, więc nie łudźcie się, że jeden wynik jest taki, to zawsze będzie tak zarabiał. Tak przeciętnie to macie 30 tysięcy, 25 za bitwę, taką 1500 damage'a. No i tak to wygląda. Dobra, teraz przejdźmy sobie do tego Bulldoga. Którą bitewkę najpierw? Dobra, na martwym torze. Może później jeszcze tą na Perle Dynastii wam pokażę, bo też tam było fajnie to pokazane.
Co ma ciekawego Bulldog? Na pewno ma ciekawe haeki. To każdy pewnie o tym słyszał, że niemiecki Bulldog, podobnie jak Rus drzewka, RU 251, słynie z mocnych haeków, czyli dobrej peny po prostu na haekach. Ale wielu graczy po prostu przesadza z tymi haekami. Ładuje je wszędzie i w każdego, chociaż czasem wiadomo, że to nie ma sensu, bo jakiś bok jakiegoś twardszego czołgu albo gąski jakieś, no to nie ma sensu strzelać z haeków, a niektórzy są tacy uparci, że ładują te haeki byle gdzie, byle jak i no jest nieprzyjemne zaskoczenie. Tutaj pierwszy strzał w Bulldoga, gąska za 0 niestety. No oczywiście to był strzał za PK. Haekiem bym mu tam zabrał parę damage'a, ale i tak by gąska była pewnie. Ogólnie początek tej bitwy mi nie siadł, <laughs> to już będzie widoczne przez jakieś dwie pierwsze 3 minuty nawet. No nie wiem, co się działo, teraz też przymierzyłem w tego Bulldoga, poleciało nad nim. Haekiem teraz już mierzę, bo tu idealnie mi stoi. I teraz w końcu trafiam, pierwszy strzał w tej bitwie za 320 w Bulldoga weszło, czyli bardzo ładnie. No te haeki to ogólnie, maksymalnie haekiem możecie strzelić za nawet 400, więc naprawdę ładnie. A zazwyczaj strzelacie haekami po 300 parę. Jak na czołg lekki, który ładuje 5,6 sekundy, to jest bardzo dobry wynik i naprawdę możecie szybko sobie nastukać damage. Ech, dostałem spota, zobaczyłem tutaj CDC-ka, ale kurczę gdzieś zjechał. Zobaczyłem też tego ziemniaka, ale poszło nieszczęśliwie w jarzmo. Wolne pociski tutaj są strasznie czasem. Teraz patrzę, no niestety ten ziemniak jest już obrócony na mnie. Zobaczyłem AT-15, nie, to zwykły AT-15, gdzieś się tam skitrał. Chciałem strzelić mu w jarzmo z hita, ale nie weszło. No to kurczę, nie ma sensu, trzeba uciekać. Tam jeszcze nie, ten borsuk niemiecki gdzieś się kręci, to w ogóle jak zobaczyłem, że tam borsuka jeszcze mają, to uciekłem, bo wiedziałem, że to się może źle skończyć. Nie chcę buły za 1000 od borsuka, bo wiecie, ten czołg haeki to chłonie jak, nie wiem co po prostu. <laughs> Teraz CDCK, strzeliłem sobie ładnie z HK, to mogło wejść teoretycznie w gąskę właśnie i byłbym bardzo, że tak powiem, wkurzony tym strzałem, gdyby to nie weszło, a mogło nie wejść. To było ryzykowne, bo było na autocelowaniu i no, CDC ma bardzo wysokie gąski, więc łatwo tam właśnie strzelić w gąskę. Teraz VK100, no to nie ma nawet co ładować HK-ami, to tutaj tylko apeki. No jeszcze apeki, bo tyłem stał, jakby z przodu miał strzelać, to bym musiał hity użyć. Więc to był chociaż taki komfort. Zostały dwa TD-ki na koniec. Ten borsuk właśnie, którego jeszcze w sumie nie widziałem, nie wiem gdzie on jest. I ten AT-15, który kurde cały czas przewiduje moje ruchy, co już mnie zaczęło irytować.
Za chwilę wpadnę na genialny pomysł, aby oflankować ich, przejechać tam torami przez miasto, no i wyjechać od ich respa i wyspotować to całe towarzystwo. Tego borsuka zwłaszcza, bo nie wiem, właściwie do tej pory nie wiedziałem, gdzie on jeszcze jest. Może on być z lewej strony, ale może być też z prawej strony. Jeżeli przejadę środkiem, to no tak jakby mogę się załadować w crossa. Ale no zaryzykowałem, bo w sumie wydawało mi się, że tego borsuka nie może być z lewej strony, bo ja tam wcześniej podjeżdżałem i go nie było po prostu, więc no on musiał gdzieś się skampić w rogu z prawej strony, podobnie jak ten AT-15, bo nie ma innej szansy. No i właśnie teraz go znajduję, ładuję od razu haeki. Pierwszy 328, rozwaliłem mu tam trzy rzeczy. Kolejny haeczek 308 i za chwilę kończymy delikwenta. Tak jest, kończymy. Widzieliście, borsuk na trzy moje haeki już go nie było. <laughs> Także takie właśnie papierowe czołgi to naprawdę Bulldog może fajnie niszczyć i to <laughs> naprawdę daje sporo frajdy. No i fakt, że strzelamy z haeków bardzo dużo, sprawia, że zarabiamy jeszcze więcej, no bo haeki są dosyć tanią amunicją, zwłaszcza na takich pojazdach. No, a wiecie, jednak żeby zarobić, to <laughs> trzeba jakoś sobie radzić z tą amunicją. 2948 tysięcy zarobiłem. Tu było trochę strzelane z hitów, było trochę nietrafionych strzałów, więc może dlatego taki słaby zarobek. No i też bez tych dopalaczy grałem. Ale ogólnie Bulldoga polecam. Bardzo fajna maszynka. Sam bym sobie w sumie go kupił, ale lighta raczej nie potrzebuję póki co. Więc tak. Jeżeli ktoś chce lighcika, to bardzo polecam, bardzo fajny ten jest. No i co, Krupp też jest całkiem znośny, ale no, tak jak już mówiłem, on nie jest zbyt przydatny do niczego. To jest taka zabawka. Ogólnie dziwne, że nie jest czołgiem kolekcjonerskim, bo myślałem, że będzie kolekcjonerskim do sprzedania za golda, nie wiem, tam z 1500 golda można by za niego wziąć, jakby był kolekcjonerką, ale jest premką, o dziwo, więc wow. No i o dobra, w tym odcinku to już wszystko. Żegnam się z wami, cześć.